Siemka, tu Macias. Witam Was na kanale metalManiak, gdzie w projekcie Blacharz razem będziemy ratować polskie blacharstwo. Zapnijcie pasy. Ja już założyłem gopro na głowę, możemy zaczynać. Ruszamy ostro z kopyta już w następnych odcinkach. Będzie się działo, także bądźcie na bieżąco, subskrybujcie kanał, lajkujcie, oceniajcie, komentujcie na wszystkie możliwe sposoby. Wszystkie komentarze będę czytał, na wszystkie będę odpowiadał. Działajcie, bo to będzie motor napędowy do przyszłych filmów, do przyszłych materiałów, do, do, do fajnych treści. Także działajcie, bo tylko w was moc. Wyciągamy wszystko po kolei jak leci. To sobie tutaj odłożymy na razie na bok. To też, tu oliwkę ciach. A my sobie w międzyczasie będziemy gadać. Tak się pewnie zastanawiacie, dlaczego, dlaczego ja, dlaczego ja to robię, po co, jak wpadłem w ogóle na pomysł kręcenia takich filmów i tak dalej. No moi drodzy, <laughs> parcie na szkło to się nazywa. A tak na poważnie to jestem zażenowany poziomem blacharstwa na świecie budowlanego. Jego poziom leży, także w was siła. Jeżeli ktoś z was, kto ogląda ten materiał, jest ostro zainteresowany rozwijaniem tej pasji, to ja chętnie mu w tym pomogę i zrobię to absolutnie za darmo, także, także myślę, że warto. Nitownicy nie będziemy smarować, ona tego nie potrzebuje, ale wszystkie te gadżety na pewno tego będą potrzebowały. Tak jak widzicie, trochę tu tego mam. To jest sprzęt, tak zwany mały sprzęt, lekki. Tutaj mam trochę cięższe tematy, ale o tym za chwilkę. Najpierw się zajmiemy tym. Bo nie będę się tu rozwodził na temat każdego z narzędzi, bo zobaczycie je w akcji. Tak chyba najlepiej niż, niż takie suche gadanie na temat co do czego służy, jak się nazywa, bo tu nie o to chodzi. Te polskie nazwy, dachcęgi, falcęgi, jak zwał, tak zwał. Śmieszą mnie, ja ich nie używam. Ważne, żeby ludzie, którzy z wami pracują, znali te nazwy wasze, robocze, żeby wiedzieli, co mają wam podać. A jak będziecie na to mówić, no to, no to w, w się rybka, mnie to tam jest obojętnie. Ale te, te, te nazwy są tak <laughs> śmieszne, że mnie zawsze bawią. Nawet jak tu teraz to wspominam, to, to, to lekki uśmiech widzicie na, na mojej twarzy. Chyba wszystko już wypakowałem z tych takich ważniejszych rzeczy. Tu też jakieś zaciski. A my skupiamy się na tym, bo to jest serce każdego blacharza. To jest moje serce. Ja bym ja z tym najchętniej to bym spał. To po kolei może. Zaczniemy sobie od nożyc. Jak to robić, jak to serwisować, czym to się je i tak dalej. Zobaczcie, ja tu mam moje narzędzia poznaczone X-ami. Oprócz tego są literki z mojego imienia, nazwiska, M P.
Po co to robiłem? Robiłem to ano po to, że na budowie, na której jest kilkudziesięciu blacharzy, łatwo takie narzędzia zgubić, bo gdzieś tam komuś coś daje, pożycza. Wiadomo, robimy czasami w kilka osób i te narzędzia nam się mieszają i żeby je posegregować z powrotem po, po robocie, to fajnie jest mieć je poznaczone, wiedzieć, które są nasze. To taki tip. Nie musicie tego robić, ale polecam. Wracamy do tematu, czyli serwisowanie. Serwisowanie, czyli no ja smaruję wszystko, co się da olejem, co jest metalowe, to co jest zardzewiałe, to można podskrobać papierkiem jakimś tam delikatnym. Ja akurat mam sześćset, może być rzadszy, trochę większy, to będzie już za mocno skrobał nam te narzędzia. Czyli szlifujemy sobie tutaj to, co gdzieś tam jest brązowe, się pojawia jakaś rdzewka mała, można podszlifować lekko. Ale nie jest to tak aż ważne, jak samo posmarowanie tych narzędzi. Dobra, papierek na bok. Bierzemy sobie oliwkę. Polewamy sobie. I czym chata bogata, naprawdę nie żałujemy. Dajmy się napić tym narzędziom, one się nam odwdzięczą. Gwarantuję to wam. I pokażę wam dwa sposoby. Można to zrobić sposobem numer jeden, czyli strzykaweczka. Zaciągamy sobie trochę oliwki w strzykaweczkę, ciach. Bądź też wykałaczka, moczymy. Tylko to jest taki bardziej <laughs> bardziej rzemieślniczy chyba z tą wykałaczką, bo aczkolwiek no daje się, zobaczcie, pyk, kropelki lecą, smarowanie, gdzieś tam zakamarki też są czasami, czasami wykałaczka lepsza jest niż, niż strzykawka, więc, więc wszystkie chwyty dozwolone, no. Ma być tanio, ma być dobrze, więc oliwki nie żałujemy, niech ona sobie wypływa nawet z wszystkich stron. Moje są już zakonserwowane, także to pokażę wam na przykładzie tylko nożyc i jakichś tam cęgów, bo ja już to sobie konserwowałem wcześniej z nudów. Ruszamy, ruszamy, ruszamy. I teraz tak, oliwka idzie na bok. Dam ją sobie na papierek, żeby tu nie naciapać. Cyk. Bierzemy szmateczkę i nadmiar wycieramy. Wycieramy, ale nie w, nie w szmatkę wycieramy, tylko wcieramy bardziej w, w nasze narzędzie, żeby zakonserwować całą powierzchnię, nie tylko same, same zawiasy. Zabezpieczamy sobie całe narzędzia, tak żeby, żeby woda jak najmniej im zrobiła. Wiadomo, praca na dachu, to te narzędzia tam nieźle dostają po dupie. Nie żałujcie oliwy, a narzędzia będą hasać lata. Tym bardziej, że kosztują dużo. Dobra, jeden zero. Zrobię jeszcze jedne nożyce, bo tu widzę słabo zakonserwowałem, pożałowałem oliwki. <laughs> A my jej nie żałujemy. Nie żałujcie oliwy, niech ona leci i się leje strumieniami, jak wódka na weselu.
Zaraz się abstynenci tu odezwą. To takie powiedzenie tylko, ja nie piję, bo od wódki rozum krótki, pamiętajcie. Drugie nożyce zabezpieczone. Nożyce, podstawa. Absolutna podstawa. Bez nich się nie da, bo czym utniecie? Zębami urwiecie, nie urwiecie. Tak jak obiecałem, jeszcze cęgi sobie zabezpieczymy. To są akurat cęgi przelotowe. Zawias jest przelotowy, o, na, na, na przykładzie tych dwóch. Tych dwóch wam pokażę. O, mam akurat, wziąłem specjalnie dwie czterdziestki piątki, żebyście sobie zobaczyli, jaka jest różnica na przelotowych i zwykłych zawiasowych. Te po lewej są zwykłe zawiasowe, a to są, to jest zawias przelotowy. Tak to się chyba profesjonalnie nazywa. Nie, nie jestem specjalistą od nazw, ale widać, że ten ma sucho, także tego tu od razu nasmarujemy. Tak. W każde miejsce. Z góry, z dołu, od boków. Nie żałujcie oliwy, naprawdę nie żałujcie. Ja jak smarowałem wcześniej te pierwsze narzędzia, to z tego aż jeszcze ciekło. Tak były dobrze nasmarowane. Po całym sezonie na dachu jeszcze elegancko działało wszystko. Tu wcieramy oliwkę we wszystko, w co się da, żeby nam nie rdzewiało. Tutaj też można posmarować. Ciach. Dobra. I teraz tak, to narzędzie jest znacznie tańsze od tego. Przelotówki są, są zdecydowanie droższe, ale ja używam osobiście tej, zresztą widać, której używam, a która leży w domu. A czemu używam tej niby gorszej? No nie są gorsze, no wiadomo, są może mniej żywotne niż te, niż te przelotowe. Tu jest ekstra super, jest ta, jest ta płoza cieniutka i naprawdę fajnie się tym pracuje i tak dalej, i tak dalej. Te jakoś do mnie nie trafiają, no ale to, to akurat kwestia przypadku, bo spotkałem się z tymi superanckimi, a z drugiej strony te były jakieś grube, toporne, także to jest zawsze rzecz względna. To robią ludzie w, na, w fabryce, na produkcji. Najlepiej jest sobie zobaczyć co i jak samemu dotknąć, sprawdzić, co wam lepiej leży w ręce i tak dalej. No tak wiadomo z wszystkim. Czasem się nie da, czasem trzeba zamówić. Siła wyższa. Da się na tym pracować tak samo, ale, ale ja preferuję bardziej to. To już jest takie wylatane, naprawdę świetne. Wylatane narzędzia są, są o niebo lepsze, nie mają tych ostrych kantów, nie kaleczą blachy, nie trzeba ich tak zabezpieczać, oklejać. No dobra. czterdziestki piątki mamy zaliczone. No tak już jedziemy, to mamy dalej dziewięćdziesiątki. To samo, tylko Kąt dziewięćdziesiąt stopni. Nasmarowane. Te są proste, proste siódemki, siedem centymetrów szerokości roboczej. Według mnie jedne z lepszych cęgów do rąbka stojącego aktualnie na rynku. Mam inne jeszcze, ale z tamtych nie korzystam, są toporne, a te są super, mają kąt czterdzieści pięć stopni, co znacznie ułatwia jakieś wyginanie, robienie fałdek i tak dalej. Pokażę Wam wszystko w następnych odcinkach. Tu cęgi, to są już takie specjalistyczne bardziej, tu widać ten kąt dziewięćdziesiąt stopni. Rzadko które cęgi to mają, widać zresztą. Dojdziemy do tego. Nie będziemy się za długo rozwodzić, bo odcinek miał być w założeniu krótki. Nie chcę tutaj dwugodzinnego materiału tworzyć, bo mimo że temat niszowy, to naprawdę można by pierniczyć godzinami na ten temat. Ja przynajmniej <laughs> mogę, bo kocham to, co robię. To jest fajne narzędzie, typowo rynek szwedzki, do zawijania rąbka leżącego. A u nas się tego nie robi, dlatego mało kto wie, do czego to służy. Kiedyś taki, taki kolega, fachowiec, zapytany, co to jest za narzędzie, jak to się nazywa i do czego służy. To wymyślił, że jest to narzędzie do zamykania rąbka w trudno dostępnych miejscach. <laughs> Pozdrawiam Cię, Irek, jeżeli będziesz oglądał kiedykolwiek ten materiał. Yy, można, ja tego używam, używam tego jako zamykacz rąbka w trudno dostępnych miejscach czasami, bo naprawdę, naprawdę ja stosuję narzędzia w, w różnych miejscach i mają naprawdę różne zastosowania, nie tylko przypisane przez producenta, ale naprawdę multum innych. Dubbelfallstång po szwedzku, czyli po polsku odpowiednik będzie pewnie jakieś dachcęgi do podwójnego rąbka leżącego, bo do tego to służy, ale nie tylko, także pogadamy sobie o tym później. Przyjdzie na to czas, niedługo pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce. Nożyce krzywe, skośne. Tak samo kropimy, smarujemy całość. Nie żałujemy oliwy. Jak amen w pacierzu. Nie żałować oliwy. Narzędzia będą śpiewać Wam po nocach, za to pieśni. Co tu jeszcze mamy? O, to jest bardzo fajne narzędzie. To jest bardzo fajne narzędzie. To jest zaciskacz rynnowy chyba, tak to się nazywa. Przedłużenie moich palców w ten właśnie kształcie i tak mniej więcej to działa. Także ja używam absolutnie do wszystkiego, śpię z nim, jem z nim, śpiewam przy goleniu z nim. Super przydatne narzędzie. Będziecie widzieć na następnych filmach, że w zasadzie nie rozstaję się z nim. Super rzecz. Jeśli jeszcze nie macie, to kupujcie. Zobaczycie, że warto. Co tu dalej mamy? No jakieś tam cęgi znowu małe, to, to do stosików, czyli do rur, tam wszystkich przejść dachowych, do jakichś tam ciężkich miejsc, gdzieś tam trzeba się dostać. One mają dziewięćdziesiąt stopni i mają centymetr tylko, także centymetr szerokości roboczej. Zajebista rzecz. Też się przydaje. Wszystko zresztą tu jest zajebiste. Co ja tam wam będę, kurczę, tu wiele, wiele się produkował. Żeby zrobić jakąś podstawową robotę na dachu, nasi dziadkowie używali tak. Młotka, szelajzy, koliana, jakkolwiek to się nazywa.
To nie, bo to jest ze szwedzkiego rynku. Młotek, szelajza, nożyce. No i to w zasadzie wszystko, no. Na tym się już da zbudować coś. Da się już wszystko wyklepać i, i da się zamknąć wszystko na dachu. Dzięki tylko tym trzem rzeczom. Młotek, szelajza i nożyce. I jesteście w stanie wszystko zrobić. A wszystkie te następne rzeczy, które ja tu mam, te moje skarby, to są tak zwane ułatwiacze życia. Bo o to chodzi, żeby robić szybko, robić dobrze i nie wracać na spierniczone roboty, no. Na tym to polega, moi drodzy, bo najwięcej kosztuje zawsze to, jak się na jakiś temat wraca i się grzebie tam, otwiera z powrotem i robi od cuda na kiju. Ja nie wracam na swoje tematy, robię raz porządnie i zapominam na sto lat. Bo tak właśnie wygląda rąbek. On powinien być położony raz na sto lat i, i tyle. No chyba że jest zrobiony ze stali czy, czy jakiegoś tam innego gorszego materiału, ale czy to jest cynk, czy to jest miedź, to, to jest pokrycie na lata, dlatego się kryje tym kościoły. Otwieracz rąbka. Jeżeli coś zepsujemy, coś nam się tam źle stanie albo musimy serwisować, to to narzędzie naprawdę jest super. Bez niego się nie da otworzyć. Tutaj też jakieś cęgi kątowe, małe, dwucentymetrowe też się często przydają. Takie jakieś szczypczyki gdzieś tam, gdzieś w zakamarkach małych, bo często takie, takie miejsca gdzieś tam na budowie się znajduje. Bardzo się przydaje. Pokażę Wam wszystko, także spoko, luz. Nie będziemy tutaj za dużo gadać o tych narzędziach, bo, bo szkoda czasu waszego i mojego. Lepiej zobaczyć to w akcji niż, niż słuchać jakiegoś tam pitolenia Macieja. Mask. Mask to jest w ogóle czat narzędzie. Służy do, do nacinania. Tak jak nożyce gdzieś tam nacinacie, tylko on odcina wam y, z tym zakrągleniem. Tak jak natniecie nożycami i, i będziecie przyginać i to wam się może rozedrzeć, ta blacha, to, to, to cięcie może pójść dalej gdzieś tam. To mask już na to nie pozwoli. Polecam. Kosztuje też ponad czterysta, ale nie żałujcie. Naprawdę nie żałujcie na narzędzia, bo to wam ułatwi pracę i, i, i przyspiesza pracę, ułatwia pracę i się człowiek nie na robocie. Nożyce, wizaksy, to są nożyce, które mają przełożenie. One są fajne, jak macie e, kilka warstw blachy, gdzieś tam jakiś rąbek leży coś, żeby je przeciąć, to to ma zarąbiste przełożenie i można tym szybko uciąć, nie męcząc się. I ja używam tego do I Q falsów. Wszystko będzie. Nic się nie martwcie, że ja tutaj tak po łebkach lecę, bo do wszystkiego wrócimy, wszystko wam pokażę. To jest też taki fałdownik, no, tak jak ten fałdownik Bocian, Widian. Polska nazwa tego to panienki, chyba od tej nazwy, że tutaj są takie nóżki, chyba dlatego panienki. Bardzo fajne, bardzo fajne narzędzie do fałdowania gdzieś tam, do wywijania blachy, super. To też, bez tego też czasem ciężko się obyć, bo zrobić można wszystko młotkiem i tak dalej, tylko że to nie wygląda, żeby to jeszcze miało jakieś ręce i nogi, jak zachować jakąś estetykę wykonania, to trzeba się wyposażyć w jakieś fajne narzędzia.
Mówię wam. Młotki sobie na razie odkładamy. Mam tu dwa. Jeden jest ze Szwecji przywieziony, ten jest zakupiony w Polsce, to jest chyba sztubajowski, nie wiem, zresztą sam. No jakiś tam, zwał jak zwał, to producent jest nieważny. Miałem Freunda, miałem Stubaja, ja nie jestem jakiś tam, nie mam jakiejś swojej ulubionej marki. Jeżeli był polski jakiś producent fajny, wchodzę w to. Cena jest najważniejsza i, i ważne, żeby była dobra jakość, a, a nie co jest tutaj napisane na młotku. Na moim młotku jest napisane Macias. <laughs> Młotek piaskowy, bezodrzutowy, do zaklepywania jakichś tam łuków. Ma fajne przyłożenie punktowe. Czasami ten kulfon nie daje rady. Ten tu kulfon duży, także też warto mieć w swoim arsenale. Tutaj mamy Digmeisla, to jest nazwa szwedzka, pokażę wam, do czego służy mniej więcej. Jak macie blachę płaską i czasami czterdzieści centymetrów od krawędzi macie gięcie, to tym sobie ustrojstwem bierzecie sobie młoteczek i klepiecie sobie ślad, tak zwaną drogę lub ślad. Tu wam się robi już gięcie i wtedy, kiedy to stawiacie, to automatycznie po tym, po tym, po tym gięciu wam to ładnie się złoży. Też warto. Bo ja bez tych narzędzi sobie nie wyobrażam już pracy. To jest robienie sobie pod górkę, nie kupowanie, nie inwestowanie w narzędzia. To też jest ze szwedzkiego rynku przywiezione. Robi to Stubai, nie wiem czemu w Polsce tego nie ma, do, nie jest to dostępne. Może dlatego, że, że mamy na, na szelajzę taką, że tu jest dwa i pół centymetra z jednej strony ta mniejsza krawędź, a z drugiej strony jest na trzy i pół i wtedy to jest jak gdyby tak to wygląda. O, może dlatego y, samego tego narzędzia nie ma. Są same łopatki w Polsce bez tej końcówki tutaj z tyłu. E, też dostępne różne kombinacje, modyfikacje, są P C V, są metalowe, e, ludzie różnie, różne mają preferencje, różne lubią. Ja mam metalowe, ciężkie, jakieś te P C V-ki takie dla mnie niekoniecznie. Tu jest znacznik blach-, blacharski do, do zaznaczania. Macie tu wszystkie wymiary, w zasadzie od pół centymetra do dziesięciu centymetrów. Co pięć milimetrów jest przeskok, także to też jest petarda. Wszystko można zrobić samemu, nie trzeba nic kupować na, na dobrą sprawę. Wszystko jesteście w stanie zrobić z płaskiej blachy, pamiętajcie, sami, na budowie. Pokażę wam, że naprawdę można sobie radzić, e, mając dwa wiadra na budowie i robicie wszystko, absolutnie wszystko. Bez ciężkich maszyn, bez giętarek nawet można sobie poradzić na dzień dzisiejszy. Tak. E, żebym nie był gołosłowny, to zaraz wam pokażę, dzięki jakim narzędziom można wyginać blachę do, do dowolnej długości i naprawdę można robić cuda na kiju. Na budowie, tylko trzeba mieć tu wiedzę i umiejętności. To jest karbownik Carbonara do zwężania średnicy rur rynnowych. Można jeszcze, o, ewentualnie jak macie jakiś łuk na dachu, chcecie, chcecie uzyskać ten łuk, to sobie fałdujecie rąbki, blacha wam się ładnie wygina w łuk. No, to to takie dwa zastosowania. Też będziemy to wszystko przerabiać, także luzik. Tu są jeszcze jakieś zaciski. Zaciski kupujcie sobie ile się da. Zaciski to podstawa, bo blachę do zaginania trzeba stabilizować na wszystkie możliwe sposoby. Nie zawsze da się ją przykręcić wkrętem roboczo do podłoża.
No bo, no bo technika zamocowań jest inna, nie? Farmery nie, nie stosujemy farmerów. Wszystko sobie stabilizujemy zaciskami. To jest taki zwykły w każdym markecie budowlanym dostaniecie takie gadżety. To też szukałem, dostałem od jednego producenta, jak ktoś zainteresowany, mogę pisać, co ja stosuję, jakie narzędzia. Nie będę tu nikogo reklamował, bo nie jest to moim celem. Wszystkie zawartości, które tutaj znajdziecie, będą absolutnie za free, za darmo i nic od nikogo za to nie wezmę. Będę wam pomagał na wszystkie możliwe sposoby. Szukam ludzi generalnie do współpracy. Jeżeli chcecie wystąpić ze mną w jakimkolwiek filmie, bądź macie jakiś inny pomysł na siebie, widzicie siebie coś tam z blachą, piszcie. Na dole będzie namiar do mnie, żebyście mogli się spoko ze mną kontaktować. Na wszystkie maile, wszystkie wiadomości, wszystkie telefony postaram się odpowiadać. Takie zaciski, te są akurat ze Szwecji, ale są polskie odpowiedniki, są tanie, kosztują tam dwadzieścia parę złotych, także, także warto, warto, tylko trzeba szukać. Tu już mam oklejone, co prawda, za moją szelajzę. Nie wiem, czy wam pokazywać, jak to robić, bo to, to jest banał, po prostu bierzecie taśmę, odrywacie, przyklejacie na, w miejscach, które są, tu wiadomo, to tu gdzie leży na blaszce, gdzie może tą blachę nam kaleczyć, to, to zabezpieczajcie, zarówno narzędzia zabezpieczajcie, jak i zabezpieczajcie podłoże, na którym pracujecie, materiał, na którym pracujecie, po którym chodzicie, na którym klęczycie, na który kładziecie narzędzia. Zabezpieczajcie się jak możecie. Na przykład tu macie ostrą krawędź bardzo, jeżeli to wam spadnie gdzieś tam, dziurę macie murowaną, materiał kosztuje, czasami jest wszystko pozamykane, trzeba rwać pół dachu. Po co to komu? Ja wymieniam, jeżeli coś zepsuję na dachu, to wyrywam element i, i wstawiam nowy. No, ale wiem, jak tu się pracuje, wiem, jak tu się robi. Silikon, piasek, dziurka zaklejona, pieniądze wzięte, cześć. A za rok pani dzwoni. Nie na tym to polega, moi drodzy. Dach ma być na lata i wy markujecie swoją robotę swoim nazwiskiem, tak jak ja markuję swoją robotę swoim nazwiskiem. Dajcie z siebie wszystko. Oklejamy co się da szarą taśmą. Ja mam tutaj sobie pooklejane wszystkie krawędzie, które są robocze, na których będę zaklepywał kład. To mi już nie kaleczy blachy, nie rysuję jej. Podkładajcie coś, jeżeli, jeżeli tylko się da, zabezpieczajcie jak się da. A to wam się, to wam się zwróci. Naprawdę. Wkład włożony w zabezpieczanie się zwraca, bo to jest taka pozorna oszczędność. Nie zabezpieczam, ale potem będę dziesięć razy tracił na malowanie, bieganie, naprawianie i tłumaczenie się inwestorom, co jest rzeczą absolutnie zbędną. Teraz pokażę wam rzeczy, których jeszcze nie zabezpieczyłem. Mam tutaj skarby. O tych za chwilę. Wuko Duo Bender i Wuko Bender. To sobie za chwilę dwa słowa o tym powiemy, ale, ale szerzej o tym w następnych częściach. Będzie dużo zwłókowania. Nie pozostawię, nie, nie, no mercy, ludzie, no mercy. Krew, pot i łzy będą się lały, tyle wam powiem. Tutaj jest zaciskacz dachowy, zamykacz rąbka. Nie wiem w ogóle, czemu ktoś sobie to wymyślił, że jest zamykacz rąbka pojedynczego i podwójnego, skoro tym do podwójnego można zamknąć rąbek na raz. Odwracamy i zamykamy na drugi raz, więc absolutna bzdura kupować dwa, moim zdaniem wyrzucanie pieniędzy w błoto. Ja miałem kiedyś, kupiłem do, do rąbka pojedynczego i co? I leżał tylko i zardzewiał i go wyrzuciłem. Ten jest czerwony, wiadomo z jakiego producenta. Mam jeszcze drugi, pokażę wam.
Wziąłem ten drugi. Wziąłem ten drugi tylko po to, żeby wam pokazać, że troszkę się tam różnią, minimalnie. No, zasada pracy jest ta sama, jest milion różnych producentów, nie ma znaczenia jaki. Wybierzcie sobie taki, na którym wam się fajnie pracuje, jaki kolor wam pasuje ulubiony, ja nie wiem. Kiedyś był moim czerwony ulubiony, teraz wolę żółto-niebieski. Arka Gdynia. <laughs> Żartuję. Zakropimy sobie. Ja sobie tu zabezpieczę moją matę. Podłożę ciach pach. Ja sobie tu poczyściłem troszkę wcześniej te płozy, bo one były troszkę zajechane. I tak jak poprzednim razem wszystkie zawiasy, gdzie się da, lutujemy ostro oliwkę. Teraz troszkę jeszcze z góry. Z każdej strony gdzieś tam niech ta oliwka sobie wpłynie, nie żałujcie oliwy, tak jak mówiłem. Tu żałowane było oliwy, ja widzę i, i co, i lekko pordzewiało już. Nic nie szkodzi, nic się nie stało, ale, ale ja wolę jak moje narzędzia, jak moje narzędzia mi mówią, że ja o nie dbam, bo one wtedy się odwdzięczają i, i, i nie psują. <laughs> Posmarowane. Pomachamy, pomachamy, o, już elegancko chodzi, cichutko. Cacy. Tak jest, moje baby. To już mamy. Czerwone też zabezpieczymy. Powiem wam tak, tego się nie idzie nauczyć w dwa dni, zapamiętajcie to sobie. Jeżeli ktoś bierze za to pieniądze i obiecuje wam, że w dwa dni was nauczy cudów na kiju, to to, to jest szarlataństwo i naciąganie ludzi. No, tu będziecie mieli wszystko za darmo, także wybór jest prosty moim zdaniem. Jeżeli kogoś stać, niech jedzie, niech sobie zrobi, niech się przeszkoli. A potem i tak wróci na kanał do Maciasa i będzie, i będzie się doszkalał. No, ale po to ja jestem właśnie, żeby wam pomóc, wystartować i, i żeby was zachęcić do rozpoczęcia zabawy. A dlaczego warto? Warto między innymi dlatego, że jest to pożądany zawód na dzień dzisiejszy, jest to tak niszowe, jest tak nas mało, że naprawdę warto w to wchodzić, bo pieniądze są fajne, roboty są. Działajcie, uczcie się, szkolcie się i, i mam nadzieję, że się spotkamy kiedykolwiek i będziemy mogli sobie popierniczyć trochę o blaszce na żywo. A co my tam dalej mamy? To jest przeginacz okapu. Taki fajny gadżecik. Ja to kupiłem akurat w polskiej firmie. Nie chcę reklamować, bo nie o to chodzi, ale jest to odpowiednik yy, Freunda chyba.
Taki sam kolor nawet ma, żeby to było podobne, żeby to było chwytane na rynku, ale cena jest dużo niższa, także to czasem warto. Ja się zastanawiałem, czy to kupić, czy kupić oryginalny, bo oryginalny to wiadomo, bo kto tanio kupuje, ten dwa razy kupuje, ale mogę polecić, to naprawdę fajnie śmiga już kilka lat u mnie i, i, i cały czas działa. Do okapu jest zarąbisty, bo naprawdę przegina hektarem, nie tym, tymi cęgami, to się można tam zapierniczyć na tym dachu, a tu tym to lecimy po prostu masówkę. Lecimy, lecimy metry i, i ułatwia życie. Przyspiesza pracę, ułatwia życie, czyli warto. Jednym słowem. Ja polecam. Nie jest to jakiś tam taki mocny koszt, a fajnie wygląda robota. Profesjonalnie jest zrobiony temat. A wiadomo, jak jest profesjonalnie, to jest pro. Tu jeszcze też trochę, tu jeszcze też troszkę przykropimy na rancie. Wycieramy dziada. No, to jakieś śrubki się poluzowały, nieważne. Nieważne, nieważne. Co my jeszcze mamy? Ostatni z tych dużych takich zaciskacz okapu. Bardzo fajna rzecz. Bardzo fajna rzecz. Ten był nasmarowany, także ja go nie będę smarował, tylko pokażę wam, że też w prosty sposób można takie coś zabezpieczyć. A jak? Ano tak. Przyklejamy tasiemkę. Ciach. Nożyk. Ciach. Hyc. Jedna krawędź. Maciek chce szybko, a jak się człowiek śpieszy, to wiadomo, kto się cieszy. Dobra. Cyk, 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 cyk. W ten oto prosty sposób mamy już narzędzie zabezpieczone. Nie kaleczy nam blachy. To samo można zrobić oczywiście z tym tu gadżetem. Tak samo. Ja tu trochę za mocno już posmarowałem oliwką, ale to nic. Nawet jak wam się odklei, będzie za tłuste narzędzie i wtedy przykleicie taśmę, się wam odklei, nic, to dwa razy przykleicie, to się tam nadmiar odklei i już następna taśma będzie trzymała.
I tak samo przyklejamy, no i właśnie to jest to, jest za tłuste, się nie przykleja wcale póki co. Ale analogicznie do tego tutaj obklejamy tą płozę, obklejamy tą płozę, już w jakiś sposób jesteśmy zabezpieczeni. Aczkolwiek samo oklejanie tego to jest tak śliski temat. To też masz za szybko się, ona się marszy w tym rąbku. No ale jak macie zacięcie, oklejajcie. Jak macie zacięcie, to oklejajcie. Bo zawsze jest lepiej okleić dziesięć razy niż potem to malować, bo inwestorzy, raz jeszcze powtórzę. Wuko. Wuko jeden i Wuko dwa. To są moje absolutne skarby. Dzięki temu możecie wszystko wyginać na budowie. Nie musicie wracać na warsztat, tracić czasu, bo ważne jest w tym fachu, aby radzić sobie na budowie i dużo rzeczy robić na budowie, żeby nie wracać na warsztat, jeździć i tracić czas, paliwo, wiadomo. To uciekają pieniążki, także Wuko, absolutna petarda. Nie wiem, dlaczego ludzie tak mało stosują. Jak ktoś miał coś wspólnego z ekonomią, to wie, że trzeba ograniczać koszty maksymalnie jak się da, żeby maksymalizować zyski. Więc Wuko absolutnie polecam. Trzeba mieć, wbicie sobie to do głowy, bez to jest absolutna przyszłość, bez tego to w ogóle się nie jedzie już. Nie będziemy tego konserwować, ja spróbuję, bo te już są trochę wybiegane te moje W K, spróbuję zaserwisować te rolki. Aczkolwiek one jeszcze śmigają, są w dobrym stanie, ale, ale jeżeli ktoś kiedyś jeździł na rolkach, to, to wie, że to wymaga troszkę innego serwisu niż tam kropienie jakąś oliwą. Spróbujemy to zrobić profesjonalnie, ale to zajmiemy się jakiś, poświęcę na to jakiś jeden mały, krótki odcinek, zaserwisujemy sobie w zimę Wuko razem. Spróbuję to rozkręcić i spróbujemy to razem zrobić. Ja pomału się zbieram, pokazałem wam wszystkie swoje skarby. Następny film to już będzie ostra akcja, nie takie tam pitu pitu przy, przy kawce, tylko działamy. Praktyka, praktyka, praktyka. Będzie się działo, będzie na pewno super treść. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, łapa w górę, żebym wiedział, że komuś to się podoba, że warto to robić. No i tyle, no co. Strzałeczka. Pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się ciepło. Widzimy się niebawem.